Witam wszystkich zebranych, mówi Zofia z Krakowa. Lekc- pobudka poranna. trzydziestego pierwszego lipca, niedziela, Łukasza, rozdział dwudziesty pierwszy, werset dwadzieścia pięć do dwudziestu sześciu. Nadzieja dla chorego świata. I będą znaki na słońcu, księżycu i na gwiazdach, a na ziemi lęk bezradnych narodów, gdy zahuczy morze i fale. Ludzie omdlewać będą z trwogi w oczekiwaniu tych rzeczy, które przyjdą na świat, bo moce niebios poruszą się. Nabożeństwo, pieśń i chwała. Tekst pamięciowy. Śpiewajcie Panu pieśń nową, śpiewaj Panu cała ziemio. Życie króla Dawida zostało dość obszernie opisane w Biblii z wielu powodów. Odegrał on istotną rolę w dziejach Izraela, a z jego doświadczeń tych dobrych i tych złych możemy się nauczyć wiele cennych duchowych lekcji. W tym tygodniu zaczniemy studiować przykłady z życia Dawida związane z kwestią nabożeństwa, mówiące o tym, czym jest nabożeństwo, jak należy w nim uczestniczyć i jakie powinny być jego efekty w naszym życiu. Dawid pod wieloma względami jest przykładem człowieka, któremu nie obce było nabożeństwo, pieśń i chwała. Elementy te były ważną częścią jego życia i doświadczenia z Panem. Podobnie powinno być z nami, zwłaszcza biorąc pod uwagę fakt, że przesłanie pierwszego anioła z trójanielskiego poselstwa wzywa nas do nabożeństwa. Co znaczy uczestniczenie w nabożeństwie? Jak to się robi? Dlaczego powinniśmy to robić? Jaką rolę w nabożeństwie odgrywają muzyka i pieśń? Co odróżnia prawdziwe nabożeństwo od fałszywego? Oto tematy, które poruszymy na różne sposoby w dalszej części tego kwartału, kierując się wezwaniem: pójdźcie, pokłońmy się i padnijmy na twarz, klęknijmy przed Panem, który nas uczynił. On bowiem jest Bogiem naszym, a my ludem pastwiska Jego i trzodą Jego ręki. Psalm dziewięćdziesiąty piąty, werset sześć do siedem. Różnica między Saulem i Dawidem. Przeczytaj następujące wersety dotyczące życia Dawida, zanim został królem. Pierwsza Samuela, rozdział szesnasty, werset sześć do trzynastu.
A gdy przyszli, zobaczył Eli, przyszli, zobaczył Eliaba i pomyślał, zapewne ten jest pomazańcem Pana. Ale Pan rzekł do Samuela, nie patrz na jego wygląd i na jego wysoki wzrost, nie uważam go za godnego, albowiem Bóg nie patrzy na to, na co patrzy człowiek. Człowiek patrzy na to, co jest przed oczyma, a Pan patrzy na serce. Potem przywołał Isaj Abinadaba i kazał mu przejść przed Samuelem, ale ten rzekł, także tego nie wybrał Pan. Isaj przyprowadził Szammę, ale Samuel rzekł, i tego nie wybrał Pan. I przyprowadził Isaj siedmiu swoich synów przed Samuela, ale Samuel rzekł do Isajego, nie wybrał ich Pan. Potem rzekł Samuel do Isajego, czy to już wszyscy młodzieńcy? A ten odrzekł, pozostał jeszcze najmłodszy, lecz on pasie trzodę. Rzekł więc Samuel do Isajego, poślij po niego i sprowadź go, nie zasiądziemy do stołu, a przyjdzie tutaj. Posłał więc i sprowadził go, a on był rumiany i miał piękne oczy i ładny wygląd. I rzekł Pan, wstań, namaść go, gdyż to jest ten. Wtedy wziął Samuel róg z olejem i namaścił go w gronie jego braci i od tego dnia duch pański spoczął na Dawidzie i pozostał na nim nadal. Samuel zaś powstał i poszedł do Ramy. Pierwszy Samuela, rozdział siedemnasty, werset czterdzieści pięć czterdzieści siedem. I rzekł Filistyńczyk do Dawida, podejdź do mnie, a dam twoje ciało ptactwu niebieskiemu i zwierzynie polnej. Wtedy Dawid odpowiedział Filistyńczykowi, ty wyszedłeś do mnie z mieczem i z oszczepem i z włócznią, a ja wyszedłem do ciebie w imieniu Pana zastępów, Boga szeregów izraelskich, które zelżyłeś. Dzisiaj wyda cię Pan w moją rękę i zabiję cię i odetnę ci głowę i dam dziś jeszcze trupy wojska filistyńskiego ptactwu niebieskiemu i zwierzynie polnej i dowie się cała ziemia, że Izrael ma Boga. I dowie się całe to zgromadzenie, że nie mieczem i włócznią wspomaga Pan, gdyż wojna należy do Pana i On wyda was w ręce nasze. Bóg wybrał Saula jako pierwszego króla Izraela, gdyż Saul pasował do wyobrażeń ludu, ale gdy Najwyższy wybrał Dawida jako kolejnego króla, musiał przypomnieć nawet prorokowi Samuelowi, że Pan patrzy na serce. Dawid był daleki od doskonałości. Niektórzy nawet podkreślają, że moralne uchybienia Dawida były gorsze niż wszystkie grzechy Saula. Jednak Pan odrzucił Saula, a Dawidowi przebaczył nawet największe przestępstwa, zapewniając trwanie jego panowania aż do jego naturalnej śmierci. Co różniło Saula i Dawida? Przeczytaj Psalm trzydzieści dwa, jeden do pięciu.
Błogosławiony ten, któremu odpuszczono występek, którego grzech został zakryty. Błogosławiony człowiek, któremu Pan nie poczytuje winy, a w duchu jego nie ma obłudy. Gdy milczałem, schły kości moje, a od błagalnego wołania przez cały dzień. Bo we dnie i w nocy ciążyła na mnie ręka Twoja, siła moja zanikła, jak podczas upałów letnich. Grzech mój wyznałem Tobie i winy moje nie, i mojej nie ukryłem. Rzekłem, wyznaj, wyznam postępki, występki moje Panu, wtedy Ty odpuściłeś winę grzechu mego. Jakie ważne pojęcie nierozerwalnie związane z naszą wiarą jest podkreślone w tych wersetach. Bóg patrzy na serce człowieka. On nie tylko czyta zamysły serca, z którego płyną myśli wewnętrzne, postawy i motywacje, ale może także dotykać i zmieniać serce, które jest otwarte na jego działanie. Serce Dawida poddawane poddawało się przekonaniu o grzechu. Dawid odczuwał głęboką skruchę i w pokorze przyjmował konsekwencje swoich grzechów. W przeciwieństwie do tego serce Saula nie było uległe wobec Jahwe, bez względu na zewnętrzną dekorację, jakie składał. Powierzywszy Saulowi odpowiedzialność za królestwo, Pan nie pozostawił go samemu sobie. Sprawił, że Duch Święty spoczął na Saulu i objawił mu jego słabość i potrzebę łaski Bożej. A gdyby Saul polegał na Bogu, Bóg byłby z nim. Dopóki jego wola była poddana woli Bożej, dopóki Saul podlegał dyscyplinie Ducha Świętego, dopóty Bóg mu wieńczył jego wysiłki sukcesem. Jednak gdy Saul postanowił działać niezależnie od Boga, Pan nie mógł być dłużej jego przewodnikiem i musiał go usunąć na bok. Zadaj sobie pytanie, jak to, co dzieje się w moim sercu, różni się od tego, jak ludzie mnie postrzegają. Czy twoja odpowiedź mówi o tobie? Dziękuję.